The Binding of Isaac Repentance Plus. Dawaj, gramy.
O Jezu, chciałem w Lola.
Muszę jakiś film. Dupa, nie Lola, lol się. Najważniejsze, co dodaje moim zdaniem, to to, że teraz jest sto procent szansy na to, że po Blue Baby, po Baranie albo po Mega Sancie się pojawi Void.
O.
Jest sto procent szansy, nie, nie ma. Bo po Mega Sancie to zawsze pięćdziesiąt pięćdziesiąt było, a pozostałych to nie wiem, jak było. A teraz jest sto procent szansy, więc to jest bardzo dobra zmiana.
Chyba cool. Joining lobby.
O, jesteś. Jesteś.
Mój Boże, mój Boże.
Czekaj, kim, kim by zagrać w sumie? Czy chcę zwykłą, tainted postacią? <laughs> Tymi pajacami nie.
Aha.
A mogę losowe wziąć? Nie mogę chyba. A nie, mogę.
No.
To biorę losowe. Tylko nie dawaj mi... No, Isaaca wziął.
Oh yeah.
<laughs> Dobra, niech będzie Isaac. Revive? What? O, czuję, że lag jest lekki <laughs> chyba.
No, że jak ja umrę, to możesz mnie revive'nąć za dziesięć. Czegoś.
Za dziesięć czy dziesięć razy?
Nic.
Może dziesięć razy.
Nie wiem. Esz.
A, czuję lag. Czuję lag. <laughs> Nie, nieprzyjemnie.
No, w chodzeniu. Iś, iś, nie!
Brawo, brawo.
No bo te lagi z chodzeniem, ja nie wiem, gdzie ja chodzę.
Wait, a to nie miały być dwa itemy?
Dzięki. <laughs> Jak widać, chyba nie.
Czy, czy to przy bossie tylko? Przy bossie chyba tylko. Ja mam kostkę, więc jak coś to nie bierz od razu, tylko poczekaj.
A, zapomniałem. Czekaj, ja się nie znam tej gierce.
Bro, dosłownie masz milion godzin w tej grze. <laughs>
Siara! Wiesz, kiedy ostatnio w Isaaca grałem?
No ja wczoraj.
No ja chyba dwa dni temu, ale to wszedłem i wyszedłem.
<laughs> Ale dawno.
No bo wszedłem, wszedłem, miałem jakiś save, na którym grałem, w sensie run i zginąłem i wyszedłem. Spoiler temu.
A jak coś, to możesz rzeczy od- odblokowywać na multiplayer.
Iś. O. Czemu ja nie gram Tainted Jacobem?
Więc graj... Ty... <laughs> Chcesz, to możesz, no ja ci nie bronię.
<laughs> Nie no, przy tym movemencie to ja zyskam.
Ja wezmę Azazela i będzie easy. <laughs> Chciałem coina.
A z czego?
No, że...
O.
Trzy. Chciałem podnieść coina.
Sorry, sorry.
No tu jest kamień z X-em.
Ale jest...
Ale ten lag jest wkurzający do grania, nie powiem.
No chuj.
Tak, tak nie jest smooth. Ja wiem, że to beta dopiero moje.
O, dzień dobry.
Czekaj, zmienić ci czy bierzesz?
Zmień.
O.
<laughs> Trochę to trwało.
<laughs>
Dobra, nie ma bomb, to idziemy. Gdzie idziemy? Na Delirium? <laughs>
A tam, gdzie się dojdzie, tam się pójdzie.
Au. O, elo, nasza szansa na Devirum.
Nie no, już nie ma tego.
<laughs>
No i... Co za noob. <laughs>
Przypomnę ci, że zdechłeś na pierwszym piętrze.
No to przez te lagi.
To, przez lagi. Dobra.
No, o Jezu, te siuraki.
One easy są.
No nie wiem, no i...
<clears throat> To przez lag, to przez lag.
<laughs>
Jak można mieć lagi w Isaacu? Eee, biorę to. O, ty bierz to.
Aha, spoko.
<laughs> A, mi lepsze dało.
Się nie obstraj.
Za późno. <laughs> Chciałem.
<laughs> Idź.
Nie no jasne, ty se stój. Ty se stój.
<laughs> A co? Iś.
Jeszcze targać go wszędzie. Kurde, schabowego jadłem.
Zaraz znowu nie będzie tego, Devil Room.
Dobra, dobra. W końcu zdechł. Jesus.
Nie!
Dzięki.
<laughs> Przypadek położyłem.
Ja pra... Ja zależy, czy dobry lód. Za jedną szarą skrzynię to się nigdy nie bije.
<clears throat>
No straciliśmy szansę na Devirum. Jezus Maria. To jest głupie.
Nie chcę tak obrazować.
Wyobraź sobie online grać z trzema randomami i ktoś specjalnie kuźwa szansę na Devirum ci przepieprza.
<laughs>
Jak ja dostałem damage, to ja nawet nie wiem. Przez lag.
Hmm. Mam jeden procent szansy na Devil Room.
Gruby ja cię pis.
<laughs>
Słuchaj, ja raz miałem zero i pół szansy na Angel Room i mi się udało, nie? Au. Patrz, będzie Devirum.
No nie, dzień dobry. O.
Ty wziąłeś Soulhearta, jak ty nawet tego ducha nie używasz. O, <laughs> do, dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs>
Wiesz co, ja go wybuchnę zaraz.
Nie, on życie może mi dać, albo pudło.
Bierz se pudło. Właśnie jedyną rzecz, którą nie lubię, jest to, że przez to, że Repentance to jest, Repentance Plus to jest D L C nowe, to wszystkie mody się schrzaniły i nie działają.
O, nawet nie zauważyłem.
Chociaż on, online i tak chyba się nie da grać na modach podobno. Czekaj już.
<laughs>
Au!
Nieźle.
No przyciągnął mnie!
<laughs>
Aj! Aj!
Dobrze.
<laughs>
<laughs> Jak oboje dostaliśmy.
<laughs> Ale o!
Huh? Wait.
Nie wiem.
What? No i co ty żeś zrobił? Nie, marnujesz hajs, przestań!
<laughs>
To chyba jak ty jesteś tym małym tym, to ja mogę wpłacić i wtedy się odradzasz.
Może.
Oj.
<laughs> Fuck. O, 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 o.
Ha, fuck you.
<laughs> Nie mogę wsiąść.
<laughs> Dobrze. O, kolejny złoty klucz, let's go. Do kolekcji.
Postać zjebana.
<laughs> Sam ją wziąłeś.
No ale już się nie chcę.
Poza tym Forgotten jest O P, tylko trzeba umieć nim grać.
No ale nie jak mam lagi, że ślizgam się do enemisa, no.
No to akurat true.
<laughs> Jak chcę po to już się ślizgam i wchodzę w przeciwnika, no to trochę bez sensu.
Dobra, easy boss. O nie! <laughs> O nie!
O, to mój ulubiony easy boss.
Tylko nie Ragmega. No kurde, chciałem bombę mu dać i ten pająk głupi zlagowany, no. I hate this so much.
Iś, iś. Iś, iś.
Ode odepchnąłeś moją bombę do mnie, by the way. Znowu!
<laughs> Sorry. <laughs>
<laughs> Czemu mam taki kłopot z tym bossem? Jesus. O, to jedenaście procent elo.
Nie. Y.
<gasps> Berserk! No ale ja mam kostkę, ja nie chcę berserka brać.
Jak to jest? Dziewięć żyć chyba, nie?
Ta. Chcesz, to bierz. Ale to zreroluję, bo to... O! Może być.
No i to jest git.
Bym wziął berserka, gdyby nie to, że kostkę mam. O!
O!
Dzień dobry. Czekaj, czekaj, czekaj! Czy ty możesz poczekać? <laughs> Chciałem zobaczyć, co to za item jest.
<laughs>
Nie pamiętam, co Luna robiło.
Nie, może być, że jak wejdę do Secret Roomu, to mi daje ten efekt.
A, Soulhearta i Tears Up. A nie, to nie ten.
No, czekaj, bo
Chyba że jak już byłeś, to nie ten. Let's go.
U.
Czekaj, e, Angel?
Musiałeś, no, musiałeś się zastanowić, który to ja.
Czekaj, czekaj, czekaj.
<laughs>
Ja mogę zrerolować, może coś lepszego dostaniemy.
O, miecz.
Ty masz kość, więc daj mi miecz. A ty weź to. Czy damy radę oba naraz? Czekaj. E, odliczać? <laughs> się, się boję trochę, dobra.
<laughs> No, nie wiem właśnie.
E, na trzy. Raz, dwa, trzy.
<laughs>
<laughs> Wiedziałem, że to się nie uda.
Czekaj, bo mi słuchawki się zepsuły, dobra. Au!
Uuu, nie pamiętam, jak on walił. O nie.
Śmieciu.
Nie no, jasno pchaj go we.
No ty wcześniej wszystko pchałeś we mnie.
<laughs> Daj mi to.
That's what she said. Z złotą pigułę znalazłeś. <laughs> Co się dzieje?
<laughs> No nie. <laughs>
O, ja jestem Big Boy.
O, jestem Wizard.
W sumie dobrze, bo mój miecz ma większy hitbox teraz. Aj!
<laughs> Let's go. No. <laughs> Co za dziad.
<laughs> Dosłownie nie wiedziałem, że chcesz to zrobić. Skąd ja mogę wiedzieć?
To było takie oczywiste.
Czekaj, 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 bo to matka.
A, już stara. No dobra.
Czekaj. Nie, to słabe itemy. <laughs> Po co wziąłeś Librę?
Nie no.
Co ty robisz?
Nie wiem, co co mi daje.
Libra się.
Ja nie wiem, co to robi.
Czekaj, we wezmę to. Ja chciałem Bloody Lusta wziąć chociaż. O, Birthright był! Dude, ty same najpotężniejsze itemy rolujesz, przysięgam.
No. Nie wiedziałem, że od razu się tegnie.
Oh my god. To i tak ostatni sklep, więc... Ale byśmy Birthright mieli.
Akumulator. Okej. Tak blisko. <laughs> Tak ślisko. Nara, grubasie.
Dobra, ja co zjem. No idź, no idź. No co, grubas.
Dobra, masz. <laughs> Chciałem rzucić tą bombę.
Aha. Bomba dropnęła, pajacu.
O. U.
Nie mam kostki naładowanej. Eee... No.
Znaczy, no ja też mam item.
Chcesz? Ty tego Alabaster Boxa to chyba nie naładujesz i tak.
No ładuję. O.
Dobra, boss.
Dobra. O Jezu, oko.
This guy.
<laughs> Bro. <laughs>
Co bro, to ty!
No ja coś mówię.
Powiedziałeś bro.
No ale nie do ciebie. Powiedziałem to do, do bossa.
Okej. Okej. Okej, jakim cudem my dostajemy te treasure roomy, to ja nie wiem. A, mamy Curse of the Blind. YOLO! <gasps> Genesis.
Co to?
Chcesz wiedzieć, co to?
O.
To użyję tego. Dobry. Straciliśmy wszystkie itemy i bierzemy teraz od nowa.
O. No co? A że tak. E, czemu to była bomba?
Dawaj, Wojda.
Daj mi życie. <laughs> No.
Dlaczego wlazłeś tam, pajacu?
<laughs> Nie chciałem. Anyways. <laughs> O. <laughs> Steam Sale.
Ja nie wytrzymam tego mentalnie.
<laughs>
Mamy dwa itemy. I want to die.
I tego. Nie no, ja sobie wcale nie mogę otworzyć tych skrzynek.
Wiesz co? I don't give a shit. Jeszcze raz ktoś napisze w komentarzu, czemu ja jestem słaby w tego, w tego Isaaca, to niech zobaczy, jak Mati gra.
Mhm. Człowieku, ty nie żyjesz. Zacznijmy od tego.
Przez ciebie! <laughs> Straciliśmy tyle itemów przez ciebie!
No w jakiś zjebany item aktywowałeś.
No to trzeba było stać i się nie ruszać, a nie wejść do ognia, który...
A i żebyś... I żebyś ty wziął wszystkie itemy? Nie, nie, nie. Też. Ty widzisz, i dzięki temu mamy osiągnięcie Play an Online Match.
<laughs> Zabij się.
<laughs>
O Chryste.
E, czekaj. O nie chcę.
Nie, ja nie chcę. Ja nie chcę. Wyjdź z tego.
<laughs> Let's go! Czekaj, jaki będzie item, jaki będzie item. O nie, mister B jest disconnected.
Wyszedłem. Ja chcę inną postać.
dwieście.
Ja chcę inną postać.
dwieście.